Zakres obejmujący lub inaczej nielokalny występuje, gdy funkcje są zagnieżdżane w innych funkcjach. I zakres obejmujący został dodany w Pythonie dwa dwa. I teraz spojrzymy sobie na krótki przykład. Może także skopiujemy sobie tą funkcję pierwszej postaci. Częściowo ją sobie tutaj użyjemy. I teraz tak, nieco ją przerobimy. Zmienną var jeden zostawimy sobie. Natomiast zdefiniujemy tutaj wewnątrz tej funkcji sample function funkcję wewnętrzną. Może żeby nam się to łatwiej czytało, to zróbmy to w ten sposób. I teraz tutaj zdefiniujemy funkcję inner function. I ta funkcja po prostu nam wyprintuje zawartość tej zmiennej var jeden. I teraz to, co jeszcze chcielibyśmy zrobić wewnątrz funkcji sample function, to po prostu wywołać tą wewnętrzną funkcję, czyli inner function. Spróbujmy sobie to uruchomić. I jeszcze raz powiedzmy sobie, co tutaj się dzieje. Mamy zdefiniowaną funkcję sample function. Funkcja sample function tworzy zakres lokalny i posiada w tym zakresie takie zmienne jak var jeden, czy chociażby naszą funkcję inner function. I z poziomu tej funkcji sample function wywołujemy funkcję inner function. Co tutaj jest innego, na co warto zwrócić uwagę? Warto zwrócić uwagę, że z poziomu funkcji inner function jesteśmy w stanie odczytać zawartość zmiennej tego miejsca, a to miejsce to jest nic innego jak ten właśnie zakres obejmujący funkcję inner function. Czyli podsumowując, funkcja sample function tworzy zakres lokalny i ten zakres lokalny jest równocześnie zakresem obejmującym funkcji inner function. Spróbujmy sobie teraz wywołać naszą funkcję sample function i widzimy, że zmienna var jeden jest poprawnie odczytana, nie ma tutaj żadnego błędu name error. I jeszcze raz podsumowując, zmienna var jeden nie jest dostępna poza funkcją sample function jako zmienna w zakresie lokalnym tej funkcji, ale jest dostępna dla dowolnej funkcji wewnątrz niej, czyli w tym przypadku dla funkcji inner function, czyli zakres obejmujący. Kiedy wywołujemy funkcję sample function, tworzymy zakres lokalny tej funkcji i zakres lokalny sample function jest jednocześnie zakresem obejmującym funkcji inner function. Co w przypadku, gdybyśmy chcieli wywołać funkcję inner function globalnie, czyli poza tą naszą funkcją sample function? Czy jesteśmy w stanie to zrobić? Odpowiedź brzmi nie, no ponieważ ta funkcja jest zdefiniowana tylko w zakresie lokalnym funkcji sample function, to z tego poziomu będzie tylko dostępna, ale spróbujmy sobie to jeszcze udowodnić.
I spróbujmy wywołać. Zobaczmy, że ta nazwa nie jest dostępna w naszym zakresie globalnym. Nie możemy używać tej funkcji, która jest funkcją wewnętrzną funkcji sample function. Czyli można powiedzieć, że w pewnym sensie funkcja inner function jest tylko funkcją tymczasową, która żyje tylko podczas wykonania swojej funkcji obejmującej tej właśnie sample function. Warto jeszcze dodać jedną ciekawą rzecz. Wszystkie nazwy, które utworzymy w zakresie obejmującym, są widoczne z wnętrza funkcji inner function, z wyjątkiem nazw utworzonych już po wywołaniu funkcji inner function. Spójrzmy sobie na przykład, skopiujemy sobie tą część i teraz to, co jeszcze dodamy do naszej funkcji inner function, to dodamy jeszcze jedną instrukcję print. Wydrukujemy sobie tutaj zawartość zmiennej var dwa. Tym razem tą zmienną var dwa przekażemy w tym miejscu. Czyli tutaj zdefiniujemy sobie var dwa, przekażmy wersję trzy osiem i spróbujemy sobie to uruchomić. Następnie wywołamy naszą funkcję sample function. Widzimy, wszystko jest ok. Dopóki zadeklarowane zmienne są przed wywołaniem naszej funkcji inner function, jesteśmy w stanie się do nich dokopać jako do zmiennych z zakresu obejmującego funkcji inner function. Ale co w przypadku, gdy to wywołanie będzie wcześniej, czyli to wywołanie będzie miało miejsce przed zadeklarowaniem naszej zmiennej var dwa. Wtedy otrzymamy błąd i możemy sobie to zobaczyć. Spróbujmy wywołać funkcję sample function i widzimy, mamy tym razem błąd name error i błąd dokładnie nam mówi, o co tutaj chodzi. Odwołujemy się do wolnej zmiennej var dwa przed przypisaniem w otaczającym e, zakresie. Ok, jeszcze raz podsumujmy sobie tą część. Kiedy wywołujemy funkcję sample function, wykonanie kodu biegnie do punktu, w którym wykonujemy funkcję inner function. Druga instrukcja print z naszej funkcji inner function próbuje uzyskać dostęp do zmiennej var dwa i w tym momencie var dwa nie jest jeszcze zdefiniowana, więc Python wywołuje błąd name error, ponieważ nie może znaleźć nazwy, której próbujemy użyć. Jeśli natomiast uprzednio zdefiniujemy zmienną var dwa przed wywołaniem funkcji wewnętrznej inner function, nie uzyskamy błędu, tak jak to widzieliśmy poprzednio. W zagnieżdżonej funkcji nie możemy modyfikować zmiennych leżących w zakresie obejmującym, tak samo jak z poziomu funkcji nie możemy modyfikować zmiennych w zakresie globalnym, chyba że użyjemy odpowiedniego słowa kluczowego global lub non-local, ale o tym później. W następnej części powiemy sobie nieco na temat modyfikacji zmiennych leżących w zakresie obejmującym.